Michaela Schumachera zna chyba każdy. Siedem tytułów mistrza świata, masa kontrowersji, ogromny talent oraz wielkie nazwisko w świecie motorsportu. Po odejściu tej legendy z królowej sportów motorowych było prawie pewne, że w przeciągu kilku lat nazwisko Schumacher ponownie będzie na ustach osób związanych z F jeden. Oczywiście stało się to za sprawą jego syna, Micka, który dołączył do stawki w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym do zespołu Haas. Co jednak poszło nie tak? Miał być kolejnym Niemcem wygrywającym wyścigi dla Ferrari, a skończył jako rezerwowy kierowca Mercedesa, który utracił swoje miejsce w Haasie kosztem wracającego z emerytury Nico Hülkenberga. W tym materiale prześledzimy całą dotychczasową karierę Micka Schumachera. Cała kariera juniorska Micka nie robi wielkiego szału, choć znajdują się w niej spore sukcesy. Presja narzucana już na samym starcie jego historii z wyścigami była bardzo uciążliwa. Z tego powodu na początku swojej kariery Mick startował pod nazwiskiem matki. Jego przygoda z kartingiem trwała sześć lat. Następnie trafił do Formuły cztery A D A C. Debiutu nie zaliczył on do udanych. Zdobył zaledwie dziewięćdziesiąt dwa punkty i dziesiąte miejsce w generalce. Odwrotnym przykładem kierowcy, który bardzo dobrze sobie poradził, jest Lando Norris. Wywalczył on sto trzydzieści jeden punktów, przejeżdżając tylko osiem wyścigów, a Niemiec aż dwadzieścia cztery. W kolejnym sezonie Mick nieco się rozkręcił i wywalczył dwa wicemistrzostwa, zarówno w Formule cztery A D A C i włoskiej F cztery. W dwa tysiące siedemnastym Mick awansował do F trzy, gdzie pojechał bardzo przeciętnie. Był dopiero dwunasty w klasyfikacji generalnej. Przed nim znaleźli się na przykład Nikita Mazepin, Jake Hughes czy Callum Ilott. W kolejnym sezonie stoczył walkę o tytuł z Danem Ticktumem, który oskarżył go o oszukiwanie. Głównym zarzutem Brytyjczyka miało być wybitne tempo kierowców Premy w końcówce sezonu. Taka jazda Micka pozwoliła mu wywalczyć tytuł w Formule trzy. Ciężko powiedzieć, czy te zarzuty były prawdą, bo cała sprawa nie doczekała się żadnego rozstrzygnięcia, a sam Ilott nie wydawał się wybitnym kierowcą. dwa tysiące dziewiętnasty to awans do F dwa oraz dołączenie do Akademii Ferrari. Na początku nie pomogło mu to w osiąganiu wielkich sukcesów. W klasyfikacji kończy go na dwunastym miejscu i idzie mu gorzej od innych debiutantów, takich jak chociażby Antoine Hubert czy Guan Yu Zhou. Już w tym momencie było widać, że kariera Micka w seriach juniorskich trwa trochę za długo. Początek sezonu dwa tysiące dwudziestego po raz kolejny nie należał do udanych. Po kilku rundach rywale znacznie mu uciekli. Jednak z czasem Mick zaczął się odbudowywać.
Po raz kolejny, dzięki mocnej końcówce sezonu, wygrał tytuł w Formule dwa. Było w tym sporo nerwów, bo losy mistrzostwa rozstrzygały się w ostatniej rundzie sezonu. Mick zakończył wyścig na osiemnastej pozycji. Dawało mu to mistrzostwo, bo Callum Ilott nie był w stanie odrobić przewagi z kilku poprzednich rund. Mimo braku superlicencji, przed ostatnim weekendem sezonu dwa tysiące dwudziestego Schumacher został ogłoszony jako zawodnik Haasa wraz z Nikitą Mazepinem. Od razu było wiadomo, że poprzeczka nie będzie zbyt wysoko zawieszona. Pierwszy sezon Niemca w F jeden był przeciętny. Zdarzały mu się przebłyski, które niosły nadzieję na lepszą przyszłość. W kwalifikacjach Mick kompletnie odstawił Mazepina dwadzieścia do zera, a jego średnia przewaga na jednym kółku wynosiła prawie pół sekundy. Młody Schumacher miewał także bardzo dobre wyścigi, jak na osiągi ówczesnego samochodu. Pewnie pokonał on Nikitę jedenaście do trzech, a pojedynki z Latifim, jak chociażby w Abu Dhabi czy Grand Prix Portugalii, również warto zanotować na plus. Wyścig na Węgrzech był dla niego sporym wyzwaniem, gdzie musiał bronić się przed dużą ilością kierowców, mających dużo lepsze tempo i lepsze samochody. W tej grupie był także Max Verstappen, który z uszkodzonym bolidem miał naprawdę spore problemy w walce z młodym Schumacherem. Podczas tego Grand Prix zanotował także najwyższy wynik w sezonie, czyli P dwanaście. Żeby nie było zbyt kolorowo, to przejdźmy teraz do tej gorszej strony sezonu, która także bardzo rzuca się w oczy. A chodzi mi tutaj o nadmierne rozbijanie się i przekraczanie limitu samochodu, narażające Haasa na ogromne koszty. Spowodował on największe straty z uszkodzeń bolidów wśród całej stawki. Z najważniejszych błędów warto wymienić Imolę czy chociażby Interlagos. dwa tysiące dwudziesty pierwszy nie był wybitny, więc wraz z rozpoczęciem sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego wymagania wobec Schumachera znacząco urosły. I kolejny raz zawiódł. Ale jak to się stało? Zacznijmy od przypomnienia, że wraz z sezonem dwa tysiące dwudziestego drugiego wchodziły nowe regulacje techniczne oraz limity budżetowe. To wszystko sprawiało, że samochód Haasa stał się naprawdę konkurencyjną maszyną, szczególnie na początku sezonu. Oprócz tego w amerykańskim zespole miejsce stracił Nikita Mazepin, którego zastąpił powracający po roku przerwy Kevin Magnussen. Schumacher wreszcie dostał szansę pokazania się w lepszym samochodzie oraz z lepszym partnerem zespołowym. Jednak demony poprzedniego sezonu zaczęły powracać. I ponownie powoduje on wiele kosztownych wypadków, takich jak w Arabii Saudyjskiej i Monako. Pokazały one, że Mick dalej nie jest w stanie znaleźć limitu samochodu. Weryfikacja jego umiejętności nastała także dość szybko. Magnussen w czterech pierwszych weekendach zapunktował trzykrotnie, a Schumacher był najwyżej jedenasty w Bahrajnie. Pierwsze punkty Micka to dopiero Grand Prix Wielkiej Brytanii, gdzie skończył ósmy, a podczas kolejnego weekendu w Austrii pojechał bardzo solidnie, kończąc na P sześć, co jest jego jak na razie najlepszym wynikiem w karierze. Od tego momentu Niemiec nie zapunktował ani razu, za co winą obarczać można także słaby rozwój konstrukcji Haasa w drugiej części sezonu.
Mimo to Magnussen bez problemu poradził sobie w kwalifikacjach, wygrywając szesnastokrotnie z Mickiem. Inaczej było jednak w wyścigach, bo tam Schumacher wygrał dziesięć do sześciu. Jednak ten wynik może nie być do końca wymierny, bo Haas lubił psuć wyścigi swoim kierowcom przez różne dziwne strategie lub błędy w pitstopach. Szczególnie ta sytuacja dotykała Kevina Magnussena. Patrząc w tabelę, Mick Schumacher nie ma powodów do zadowolenia. Kevin Magnussen zdobył od niego dwa razy więcej punktów. Wydaje się, że o pozbyciu się Schumachera z Haasa zadecydowała głównie pierwsza część sezonu i niewykorzystanie potencjału, który był w tamtym bolidzie. Tak jak wspominałem, Mick został zwolniony z Haasa. Rozstał się z Akademią Ferrari i trafił jako kierowca rezerwowy do Mercedesa, gdzie zajmuje swoje miejsce obecnie. W ramach uzupełnienia dodam jeszcze, że w momencie montowania tego materiału spadła informacja o tym, że Mick Schumacher w przyszłym sezonie wystartuje w W E C w barwach Alpine. Co prawda już w październiku testował ich Hypercara, ale dopiero teraz oficjalnie ogłoszono go ich kierowcą. Tempo Micka nie zadziwiło. Nie pokazał on jakiegoś wielkiego blasku. Popełniał błędy i nie udało mu się dźwignąć ciężaru swojego nazwiska. Można mówić, że trafił do trudnego zespołu, mającego ogromne problemy, z tym, że od kilku lat nie potrafią wyjść z przeciętności i rok w rok walczą w dolnej części stawki z pojedynczymi wyskokami. Ale mimo wszystko to go nie usprawiedliwia. Dostał dwa lata i mimo drobnych przebłysków nie pokazał nic wyjątkowego. Czy Mick wróci do stawki F jeden? Spekulowało się o tym, że Williams mógłby zatrudnić Schumachera na sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty, jednak nic takiego się nie stało. A szanse na powrót nie wydają się duże. A jakie jest wasze zdanie o Micku? Czy należy mu się druga szansa w Formule jeden? Zapraszam do sekcji komentarzy.